Boże, ty mój. <laughs> Nie, ale, bo my tak, my tak na początku lubimy sobie porozmawiać z publicznością, złapać kontakt i tak dalej, bo państwo też się trochę pewnie krępujecie, tu są światła, normalnie jest tak, że ciemno, że można spokojnie reagować, bo to też, nie wiem, czy ludzie zdają sobie sprawę czasami, e, nie wiem, czy państwo widzieliście swoją twarz, bo ja często oglądam swoją twarz w lustrze, jak się człowiek zaczyna śmiać.
Tak. Mhm. No i?
Widzieliście, jak człowiek wygląda? A my to mamy na co dzień. <laughs> Jest. Nie, ale to jest fantastyczne i ludzie...
Ale dzisiaj was w końcu widzimy.
Tak, tak. I w końcu was widzimy, bo czasami właśnie lustrze, że ludzie tak próbują wybuchnąć śmiechem, a takie są, nie, jednak nie, muszę wyglądać atrakcyjnie, jeszcze jestem w telewizji. Ciężko się śmieje, jak się robi tak, nie? Tak, Drodzy Państwo, ale takie mam pytanie, takie chcieliśmy naprawdę z wami pogadać na, na, na dzień dobry.
Nie, śmiało, śmiało, śmiało.
I jest godzina dziewiętnasta trzydzieści. Państwo tutaj z nami dzisiaj, to jest bardzo nam miło z tego powodu. A, Warszawa.
Warszawa.
A normalnie...
Patrz, jak powiedziałem Warszawa. Warszawa.
<laughs> Da się lubić.
Widziałeś?
Ta, a państwo normalnie, co byście robili o tej porze, jakbyście tutaj z nami nie byli?
Śmiało. Spali.
Pili, dobrze, w końcu już powiedział, jest...
O!
To, tak, nie, nie, to jest bardzo dobra odpowiedź, proszę się nie krępować.
Jesteśmy w Polsce. Tak.
My lubimy taką, bo my zawsze zadajemy to pytanie na początku naszego występu, gdziekolwiek gramy w Polsce.
Mhm.
Czasami zdarza nam się o dziwnych godzinach grać, o dziesiątej rano zdarza nam się grać.
Tak.
I zawsze w Polsce pierwsza odpowiedź, co byście państwo robili o tej porze? Pilibyśmy.
Tak.
To jest taka polska fajna odpowiedź.
Raz, raz się zdarzyło, facet z końca sali krzyknął: kisiłbym ogórki.
<laughs>
Ale to pewnie podtopicie. Dobrze, idźmy dalej.
Być może, być może, być może. A, te, te, że co jeszcze robicie?
Co jeszcze? Pani tutaj coś mówiła.
Pani by spała. A pracowała, przepraszam, pracowała.
Praca... O, chwileczkę, to teraz jest ta dziewiętnasta trzydzieści, to pani teraz jest tutaj, to...
Na L cztery, nie pokazujmy pani, nie pokazujmy pani, jest...
Czekaj, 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 czekaj.
jest...
Gdzie pani pracuje?
<laughs> Gdzie pani by była? Gdzie?
W barze.
W barze.
W barze.
To co pani ściemnia, że pani by pracowała? Pani normalnie by grzała wodę, a nie tam by pani pracowała. Jest w barze kobieta pracuje, mówi, że pracowałaby.
W barze.
Ja... No pilibyśmy.
No oczywiście.
Przecież ja pracowałem w barze wiele lat, ja wiem, jak to się, jak to się odbywa, nie jest. Czy, co, co barman taki wesoły?
No dobrze, idźmy dalej. Co jeszcze?
Nie, już tylko w porządku jest.
Tak wychodziłeś?
Po, po... Nie, nie, nigdy, nie. To jest, miałem taką chorobę tropikalną, <laughs> wiesz, to jest, wiesz, uczyliśmy się od najlepszych.
Aha.
Nie, ale super, pracowaliby, piliby, co jeszcze byście robili?
Pili.
Fitness. Kto powiedział fitness? Kto? Pani?
Pani.
Naprawdę? A co pani?
No i już są efekty widać.
Ta, gdzie bar? O, a pani sama czy z kimś przyszła tutaj?
No.
Bo ja nie wiem, to jest... To jest... Sama?
Sama? Samiusieńka. Ojej.
Da się to załatwić.
Oko.
<laughs> Nie, ale okej.
Yy, gdzie my nocujemy? Na Puławskiej nocujemy, tak.
<laughs> No, tak mimochodem tylko mówimy.
Mhm.
Dobrze, czyli pani by na fitnessie była. A co jeszcze państwo robicie?
Tam pani coś mówiła jeszcze?
Że co? Stali w kolejce Biedronce.
W kolejce Biedronce.
Bogu dziękować, że oni tych wycieczek nie sprzedają. Naprawdę, bo to jest... To pani jeszcze by postała i jest...
Super.
Ale widzisz, ale widzisz, od razu czuć, że Warszawa.
Dobrze.
Panią stać na to, żeby stać w kolejce.
<laughs> W Biedronce, super. Nie, ale to, czyli mnóstwo fantastycznych rzeczy.
Tak.
A czy na przykład ktoś... O, o, to jest ciekawe, my jesteśmy w stolicy i to jest bardzo ciekawe dla nas, bo my zawsze pytamy też o to, czy państwo oglądacie telewizję.
Hmm?
Dlaczego to pytamy? Dlatego, że mówi się, że telewizja jest passé i w ogóle, że ludzie mówią, że dumni są z tego, że nie mają telewizorów w domu, a ciekawe właśnie, jak jest w stolicy, bo jeszcze w Warszawie o to nie pytaliśmy.
Tak. Tak.
A państwo oglądacie telewizję? Ta jednak.
O, super. I co oglądacie w tej telewizji? Ka- o, kabaret, kabaret.
Kabarety, o. No tak, no.
I bardzo nam miło.
Tak.
Zamieniła pani mniejszy ekranik na troszeczkę większy teraz, bo na żywo, bo na żywo.
<laughs> Tak, na żywo, tak.
A na żywo, słuchajcie, wszystko jest lepsze. Tak, kabaret na żywo lepszy. Yy, seks na żywo też lepszy. Tak, tak.
Znaczy to akurat zdania są podzielone, <laughs> wiesz? Ja myślę, znaczy, to jest przereklamowana sprawa, bo jest... Ja... <laughs> Znaczy ja mam...
Słucham?
Ja mam takie zakładki posortowane, takie, znaczy nieważne, to jest takie mam, że wchodzisz na komputer, nieważne, czy że brnę, wiesz, i to jest...
Ale tak szczerze, żona wie?
No se chwali. <laughs> I wybawiony wracam. Czyli dobrze, czyli kabarety państwo oglądacie, co jeszcze oglądacie?
Do.
M jak mi... O, M jak miłość.
M jak miłość. A to tam było...
Czy M jak miłość to jest... Kto, kto to Hanka tam zginęła? W M jak miłość to tam.
Tak, ale teraz było ostatnio, że ktoś tam ze szpitala wyszedł.
Ale to w innym serialu.
A to w innym.
Sabina z, z, z jakiego szpitala wyszła? Gdzie? O, tam pani będzie wiedziała. Gdzie Sabina wyszła? Z którego? Jakiego serialu?
W barwach szczęścia?
Pierwsza miłość, facet to powiedział.
Pierwsza miłość, pan wiedział!
Boże, facet to powiedział. Jest...
Wow, szacun, szacun, naprawdę.
Szacun, szacun. Jest pierwsza.
Ale, ale pan tak ogląda, że musi pan.
Lubi, właśnie, lubi czy musi, bo to, jest, to są dwie różne.
Tak, meczyk by się obejrzało, nie?
Ale okej. <laughs> No, ale to jest ograniczona, ograniczona mobilność pilota wtedy występuje.
No. Tak. A to jest niesamowite, żonka taka drobniutka, pan taki duży, ale musi oglądać.
To, <laughs> to jest siła kobiet, człowieku. A ty jak masz w domu?
Tak.
O, tu chojrak przy piwie, o, jak powiem mojej kobiecie, jak wrócę do domu. I to, do domu, Kamil, do domu.
Jest na to sposób.
Nie, no okej, okej, będę wracał, bo muszę lecieć.
Je... Jest.
No, no.
Jest na to sposób.
Jaki?
Idę do garażu.
<laughs> I tam, no, no i tam spędzasz dwa tygodnie. Tak to było.
No.
Dobrze, drodzy państwo, czyli mnóstwo fantastycznych rzeczy oglądacie i to jest, ale tam ktoś jeszcze, że trudne sprawy gdzieś tu padły, bo jest, a, tu pan, a, kolega powiedział, jest taki młody, już trudne sprawy, naprawdę jest, jest taki...
Kto? Chłopaku, przecież to... Ile to...
Ale nie no, trudne sprawy, to jest, ja wiem co to jest, to jest ten paradokumenty takie to są, tak? Ja się zatrzymałem, to jest sequel Pamiętników z wakacji, wiesz? Trudne sprawy, tak. Ja widziałem kiedyś w Pamiętnikach z wakacji, widziałem bójkę.
Tak?
E, fa babeczka z facetem się tłukła w Pamiętnikach z wakacji, bo kupili wycieczkę w Lidlu, wiesz?
O.
I, i, ona, i ona była niezadowolona.
Tak?
Nie, i naprawdę, i bójka wygląda tak, że e, pozwolę sobie zagrać kobietę w tej scence i ona robiła coś takiego.
No. No. No graj, no.
Stefan, puść mnie! Puść mnie, Stefan! Puść mnie! Naprawdę, tak była bójka i to jest to było takie mrożące krew w żyłach było.
Ale...
Dramatyczne.
Rozumiem, że Stefan później przed kamerą mówił o swoich odczuciach, tak?
Tak, oczywiście, wszystko, tak, tak, ta, ta ciągłość akcji była zachowana.
Że... Nie wiem, dlaczego Grażyna mnie zaatakowała. Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Bardzo, bardzo dobrze to jest.
Jest bardzo, tam grałeś chyba, co? Tam byłeś, na castingu byłeś.
Na castingu tylko byłem.
Dobrze, czyli mnóstwo fantastycznych rzeczy państwo oglądacie w telewizji, fajnie, ale tak chcieliśmy państwu zadać takie poważne pytanie na początek. I też byśmy prosili, żebyście w sposób poważny, tak, no złamiemy sztampę kabaretu, żebyście w sposób poważny nam odpowiedzieli.
Tak. Mhm.
I teraz...
Jak to się mówi, bez użycia mózgu.
Te, jeżeli ktoś po ciężkim weekendzie ma taką umiejętność, może i teraz użyć jak najbardziej, się nawet przydaje.
Ja tak na przykład bułki w sklepie kupuję.
<laughs> Bez użycia mózgu?
No.
Jak to wygląda?
Eee.
A co to było?
Grahamka.
<laughs> Naprawdę?
No tak.
Naprawdę? I pani... I pani...
Normalne.
Naprawdę?
Tak.
I pani ci podaje, mówi, proszę, grahamka dla pana, panie Kamilu, tak? I tak wszystko kupujesz, każde pieczywo?
Tak.
Bagietkę, jakbyś wziął bagietkę?
I?
<laughs> Dobra, nie, ale okej, nie, bo to, to mnie zainteresowało dość mocno.
No.
By, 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 ro, rogala, roga, rogal.
I?
<laughs> Rogale rzadziej, rzadziej widzę.
Tak, tak.
I tak wszystko, każde pieczywo, masz obcykane, jest, jest łupana.
Tak.
Łupana bułeczka z makiem, świeża.
Tego nie kupuję. Nie.
<laughs> Ale okej, dobra, dobra. Ja to nie, nie wierzę, wierzę.
Ale wiesz co?
No. <laughs>
Po prostu u pana ciężko pokazać.
Okej, kumam, kumam, kumam. Ale nie, dobra, poważne pytanie, poważna odpowiedź.
No.
Jedno z najważniejszych pytań, jakie w swoim życiu usłyszycie.
Tak.
No to co, zadaję, tak prosto z serca.
Śmiało, śmiało. No.
Drodzy Państwo, co tam u was?
Jest energia.
Jest, się dzieje, ale to jest...
Jest.
To jest...
Dobrze. Pójdziemy sobie na kabaret. O, jak dobrze, że są miejsca siedzące.
<laughs>
Po co się kąpałem i tak już się spociłem.
się, się dzieje, się dzieje. A drugie takie bardzo ważne pytanie.
Tak.
Drodzy Państwo, czy wy się znacie nawzajem? Tak, o.
O, to u pani zrobimy Wigilię.
<laughs> Tak się zjedziemy.
Tak.
Nie, ale super. Nie, dlaczego my o to pytałem? Bo być może jednak siedzicie obok osób, których nie znacie i to jest dość krępujące. Zwłaszcza, że my będziemy starali się z was wydobyć jakieś śmiechy, oklaski i tak dalej.
Mhm.
I nie wiem, być może tutaj przyszły jakieś samotne panie. Przyszły?
Oj, gdzieś tam z tyłu nieśmiało. Tu jestem, tu! Mały przebieg już na zimówkach.
<laughs> Jest, nie, ale, ale nie, no, to jest no dobrze, dobrze.
No, jest pani.
Bardzo dobrze. I to jest, i to jest, drodzy Państwo, bardzo dobrze, że te panie są, bo być może one siedzą obok samotnych panów.
Tak, jak one tam siedzą.
Tak? To jest... Kamyk, przepraszam, że jest.
No.
Przepraszam, Kamiś, Kamiś.
Człowieku, ja, ty z panią na fitness się musisz zapisać, wiesz, bo to jest, ale powiedz mi jedną rzecz, taką jedną, bo to mnie bardzo ciekawi. Czy ty kiedykolwiek widziałeś tak siedzącą samotną panią? Naprawdę? Tak jest... jest...
Żonę tak poznałem.
<laughs> Dobra, dobra, zostawię.
Nie miałem gdzie uciekać, no.
Nie, ja wiem, ja wiem, ja wiem, okej. Ale być może jak już doszliśmy, że są samotne panie, być może siedzą obok samotnych panów, być może tam już jakaś chemia zaczęła działać, coś się zaczęło wydarzyć, ale teraz pani nie zna tego gościa siedzącego z boku.
Tak.
I ona nie wie, czy on się na nią patrzy, bo ona mu się podoba, czy po prostu gościu ma ochotę na torebkę. Tak? Tak, bo mężczyzna czy podrywa, czy kradnie, wzrok ma bardzo podobny. To jest ciężko naprawdę rozróżnić. Ja ostatnio myślałem, że mnie facet na dworcu podrywa, on mi torbę zarąbał. Naprawdę takie maślane oczy robił, taki tępy wzrok, rozumiesz? I tak ja mówię, nie, nie, ja nie z tych, nie, nie, to puch, torby nie ma, człowieku, tak? Fiu, tylko mignęło.
A torba wiadomo, Gino Rossi.
<laughs> To albo w torbie wino z Rosji, równie cenna rzecz, której człowiek nie oddaje bez walki, nie, nie.
A. Tak.
<laughs> Chociaż... I, drodzy Państwo, i my też wiemy z doświadczenia, chociaż u was to jest tak działa, jakbyśmy się znali od lat, bo my tak. wiemy też z doświadczenia, że jak ludzie są na występie kabaretu, a nie znają się, gorzej reagują, jest jakaś taka blokada emocjonalna. Tak jakbyście się Państwo wstydzili swoich emocji, chociaż tutaj mam bardzo otwartą publiczność.
Tak.
My pokażemy, jak reaguje publiczność, która się nie zna. Ona mniej więcej reaguje tak, że jak pada nawet jakiś żart i on jest nawet śmieszny, a się nie znają. To jest tak, pada żart i jest takie no, no. Uuu.
To jest taki klasyczny przykład wycofania się.
Tak, wycofania, no.
Patrzymy na sąsiada, sąsiadkę, śmiać się, nie śmiać, klaskać, nie klaskać. Nie wiadomo do końca, co robić.
No.
Bardzo łatwo to w sobie przełamać. Wystarczy obrócić się w prawą bądź lewą stronę do osoby, której nie znamy, podkreślam, nie znamy tej osoby i mówimy do niej coś o nacechowaniu erotyzmu brazylijskiego. Rozumiem, że niektórym paniom ciarki po plecach przeszły. Mm, erotyzm brazylijski będzie jak w domu.
Kamyk.
A, a, o, o ty, szalona!
Kamyk. Kamiś. <laughs> Kamiś, ja nie wiem, jaką bułkę ty dzisiaj jadłeś, ale, ale cię zdecydowanie pod łupaną chyba, bo cię zdecydowanie ponosi, człowieku. A ty masz erotyzm brazylijski u siebie w domu, że tak szafujesz do państwa? Masz?
Jak sobie włączę Polsa, to leci.
<laughs> Tak, tak masz?
Tak, i biegam za żoną po domu. Juan Antonio, Juan Antonio. No?
Ty do żony Juan Antonio mówisz? <laughs> Tak, jest. Naprawdę? Tak? Okej.
Jak się nie ogoli, to
<laughs> Dobra, dobra, zostawiam, zostawiam. Nie, ja wiem, ja wiem.
jesień już jest.
I my byśmy chcieli, żebyście państwo tym erotyzmem brazylijskim do siebie strzelili. Skoro Kamil wymyślił, zabrnijmy w to, a co? Jest...
Dobra, dobra, to ja na Tomku to pokażę. Zaraz sprawdzicie to na swoim organizmie, to nic nie boli, to jest bardzo proste. Załóżmy, tak jak wy w większości się nie znamy, pada trzy cztery i robimy takie uuu, dziubasku.
No, nie.
Krótkie, zwięzłe udziubasku, namierzamy ofiarę i adresujemy ten tekst prosto w twarz.
Dobra, kochani, wasza kolej, ale do osób, których nie znamy, nie, że do znajomego strzelimy tym dziubasem.
Nie, nie.
Naprawdę do osób, których nie znamy.
Słuchajcie, po dziubaskach będzie taki etap znajomości między wami, że będziecie sobie tysiaka pożyczać.
Dobra.
Od ręki. Dobra, uwaga.
No chyba że studenci to trzy pięćdziesiąt, no.
Uwaga, nabieramy pełne płuca powietrza, namierzamy osobę siedzącą z przodu, z tyłu, z boku, której nie znamy.
Tak.
Tekst jest bardzo prosty. Uwaga.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. <laughs>
Pięknie.
Nie. Poszła zwierzyna z lasu, nie?
A.
Naprawdę, fantastyko. Jest. Nieźle, nieźle.
Pięknie, pięknie.
Ja, ja, no, tu przód nam się zaangażował, góra naprawdę też fantastycznie poszła. Tam, tam u góry takie lekkie wycofanie było. Co, są u góry wycieczka z Niemiec przyjechała, czy coś się dzieje tam? Z tym, nie wiem, jakaś wymiana studencka.
To nie wiem, to, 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 to wytłumacz państwu z Niemiec. Proszę.
Proszę cię bardzo, niemiecki znam od dziecka, człowieku.
Tak?
Zielona Góra, strefa przygraniczna, patrz jak to się robi, uważaj.
A?
<clears throat> Meine Damen, meine Herren! Tam u góry. <laughs> Ale wszyscy znają, widzisz, że jest, każdy zna niemiecki, człowiek.
Przetłumaczył.
Uważaj, to jest nie... <clears throat> Du musst sagen, to Partner, nicht Hände hoch. Nein, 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 nein. Du musst, a jak będzie dziubasku po niemiecku, a?
Dżubasken!
<laughs> Nawet podobnie. Du musst sagen, to Partner, oh, dziubasken, ja? Uwaga, nie, nie uwaga. Y...
Achtung!
<laughs> Achtung!
Tam u góry.
Eins, zwei, drei!
Eins, zwei, drei.
<laughs> Coś się, coś się ruszyło.
Są, są, willkommen.
Ale i tak nie śmiali, nie śmiali.
Tak.
Bawaria chyba taka bardziej.
Mm.
Ale super, dziubasy zawodowe, rozumiem, że najgorzej mieli panowie nieznajomi, jak obok siebie usiedli, nie? To tak...
O.
Chociaż start był niezły, było takie... <laughs> O, nie, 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 nie. Naprawdę okej. Więc skoro jesteśmy po dziubasach, klimat rodziny mamy zadzierzgnięty, możemy przejść do tematów, które porusza się w takim właśnie bliższym gronie. I mamy pytanie do panów tu zgromadzonych. No jest liczna grupa, przystojni mężczyźni, elegancko ubrani. Panowie, czy wy obserwujecie swoje kobietki? Nie wiem, żony, narzeczone, kochanki, konkubiny, dziewczyny. Każdy z nas coś tam wyhodował i trzyma w domu, prawda? No taka kolej rzeczy, człowiek dorasta, bierze na chatę i tak dalej.
Tak.
No ale panowie, obserwujecie?
Obserwujecie?
Ale entuzjazm, ja pierdykam, niesamowite.
O.
Jak się zapyta facetów w grupie, czy obserwują swoje kobiety, to jest właśnie takie, obserwujecie? Tak. Jak ja ją obserwuję.
Od dwudziestu lat patrzę i czekam. Kiedy w końcu zamknie japę?
<laughs> Ale tak mówią, bo...
A tak faceci mówią, naprawdę.
Tak, <laughs> no, tak mówią, no naprawdę.
Sprawdzaliśmy.
Nie. Tak mówią badania, ale dlaczego my o to pytamy, panowie, nasi drodzy, czy obserwujecie swoje babeczki? Dlatego, że nasze kochane panie są niesamowicie cudownym zjawiskiem do obserwacji. Naprawdę warto obserwować nasze kochane panie. Na przykład taka rzecz, panowie, zwróciliście uwagę na to, że jak dziewczyny są w grupie na jakiejś imprezie i wychodzą do toalety, to zawsze we dwie?
Potwierdzacie?
Jest coś takiego, nie? To jest niesamowite.
No właśnie.
To jest nie...
Jest takie zjawisko, Discovery już o tym program robi.
<laughs> No.
Tak!
Naprawdę.
Czubówna będzie głos podkładać. No.
<laughs> Ona podobno tekst gotowy ma napisany, także to jest...
Mhm. Dwie samice udały się w sobie znanym kierunku. Napotkały chaszcze. Czytała Krystyna Czubówna.
<laughs> Tak będzie, ale, ale żeby, żeby nie było, że tylko się czepiliśmy pań tego wychodzenia.
Tak.
My też mamy taką specjalną zagadkę, taką rozluźniającą właśnie specjalnie dla pań a propos mężczyzn.
Mhm.
Drogie panie, czy wiecie, jaka jest różnica między stosunkiem przerywanym a wyprzedzaniem maluchem?
Żadna.
Żadna. Dokładnie. W jednym i drugim przypadku facet myśli, że zdąży. Naprawdę, to jest, tak to działa. Tak to działa. No. <laughs> No, co zrobisz? Nic nie zrobisz.
To sprawdzałeś?
<laughs> Tak, bo ja mam malucha. <laughs> Ja znaczy miałem, miałem. Naprawdę.
No i?
I mam dwójkę dzieci, proszę? Czy zdążyłem? Nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem. Nawet, no mam dwójkę dzieci, także...
A.
Proszę, no właśnie to było takie dość ciekawe.
To było przy wyprzedzaniu.
Tak, tak, na trzeciego. <laughs> Daj spokój. Gdzie maluchem, człowieku?
No wiesz, no...
Jest, goniłem maluchem.
O.
No daj. Nie, nie, zupełnie.
Nie no.
<laughs>
Zawsze mogłeś zaciągnąć ręczny.
Kamil, ty se z Juan Antonio w domu, rób co zechcesz, to twoje prywatne sprawy.
O.
Nie, ale wracając do tej obserwacji.
Tak, prywatne.
Drodzy panowie, dlaczego w ogóle zagajamy ten temat?
Mhm.
Dlatego, że my z Kamilem ostatnio prowadzimy takie badania. I chcielibyśmy pa- zapytać pań tu zgromadzonych właśnie a propos tego wychodzenia parami. Dlaczego we dwie? Bo mężczyźni chodzą sami. I drogie panie, dlaczego we dwie?
Mhm.
Bo druga trzyma torebkę.
Która trzyma torebkę.
<laughs>
W sumie racja, no.
Nie, nie, to jest, to jest, to jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak.
Jedna drugiej trzyma torebkę. I się wyjaśniło, czemu faceci chodzą sami. Wiesz, że to jest, to jest jakby to, to logika.
Tak.
Tak?
Dlatego faceci mieli kiedyś te saszetki na rękę.
<laughs> To jest, ale to jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak. Dobrze.
Jedna drugiej trzyma torebkę. Super. Co jeszcze? We dwie, bo? Wow!
Można, po, można, poczekaj, można porozmawiać.
Tak, że można porozmawiać.
Tak.
Ale rzeczywiście, można porozmawiać, bo to jest impreza, wali muzyka, ciężko się przy stoliku siedzi, hałas.
Po kolei, tak, tak, tak. Tak, hałas, no.
Czyli co, to jest takie, można porozmawiać, czy to jest...
Tak. Mhm.
Pu, pu, pu.
Mhm.
Chodź Małgosia, chodź, za głośno jest, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
No ty rzecz widziała, jak ona się ubrała.
No widziałam, no widziałam, no skandal, skandal, nie, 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 absolutnie, absolutnie.
Matko jedyna, przecież ona widziałeś jakiś ten make-up, to jest ona jest ubrana jakaś pantera. Tata się myślała, ona ma wąsa pod nosem.
Pantera!
Gdzie ją zapraszasz?
siedemdziesiąt, ja zapraszałam?
Ty ją zapraszasz, zaproś ją, wejdź ją. Nie, nie, w ogóle to jest, nie będę z tą rozmawiał, w ogóle.
To nie ja ją zaprosiłam! Ale to nie ja ją zaprosiłam!
Dobra, wracaj, wracaj, uśmiecham się, uśmiecham się, uśmiechamy, uśmiechaj się, uśmiechaj się.
Błagam cię! Błagam cię, nie! Nie. Nie o tobie gadałyśmy!
<laughs>
La Firynda!
Ta trzecia to...
I trzecia ma przerąbane, nie?
Niestety jest, ale okej, mamy, super. Jedna drugiej trzyma torebkę.
Tak.
Można pogadać. Co jeszcze? We dwie, bo? Jak?
Bez...
Jak, jak?
Ta sama orientacja. Czekaj, jakbym czegoś zapomniała, to se sprawdzę, nie?
<laughs> Jest, ale czekaj, ta sama orientacja, ale co to ma w związku...
No, że krzywdy ci nie zrobi, nie? Na...
<laughs> Ta sama orientacja, że nie, nie, kurde, ciężko mi to zrozumieć, naprawdę, że co, że orientują się, że ta sama, że chce siku im się w tym samym momencie, bo, bo to jest ta sama orientacja, ale dobra, okej, okej, dobra, dobra, to jest, to jest bardzo, ja to rozkminię kiedyś tą odpowiedź, naprawdę.
Nie. To już bliźniaczki. Ale fajna odpowiedź. Dobra.
Dobra, co jeszcze, we dwie, bo, bo tam, jak, bezpiecznie, o, o.
Bez... O, do jakich toalet pani chodzi?
<laughs> Nie, ale nie, no jest kwestia bezpieczeństwa, to jest bardzo dobre, no.
Jasne, czyli, czyli jak bierzemy...
Tak, trzyma drzwi, no.
Czy...
Proszę?
Czekaj, nie ma kto podać papieru. No rozumiesz, no wiesz.
A że ja...
Jest u ciebie?
<laughs> A to trzy muszą iść wtedy, wiesz, że mam sobie... A jak to u tej drugiej? Nie, nie ma! <laughs> Teraz jest... Okej, ale, ale tam, że kwestia bezpieczeństwa. To ja uważam, że, że koleżanka, która się bierze, bo jeżeli to ma być rzeczywiście bezpiecznie, no to jak obstawiasz?
No. Taka konkretna dwa na dwa.
<laughs> No, jest...
Ma z sobą broń, przeładowuje. Tu, tu, tu. Kaśka, chodź, czysto!
<laughs> Jest, ale jest bezpiecznie?
Stoi tam później do końca imprezy.
Jest, jest bezpieczniej.
Jest, jest.
Jest bardzo dobra odpowiedź.
Tak.
Dobra, ostatnia rzecz, ostatnia rzecz.
Ostatnia.
We dwie, bo?
Kosmetyki w torebce.
Kosmetyki. I tam pani jeszcze mówiła, bo co, ubierają się nawzajem?
Czekaj.
Ja chciałem powiedzieć, ja... Nie, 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 bo to jest, to jest, to jest bardzo dobra taka socjologiczna odpowiedź, że ubierają się nawzajem, bo ja, ja rozumiem ten problem, bo ja kiedyś tak się nawaliłem, że mnie kolega musiał ubierać.
Czekaj, czekaj. No.
To jest to, to fakt. Ale że ja nie wiedziałem, że kobiety takie rzeczy robią, że muszą jedna drugą...
Oczywiście, bo mają skomplikowane stroje, prawda?
Tak? Że, ale jaki to, że jaki?
Przykładowo, jaki strój?
Kombi...
Kombinezon. Kombinezon, widzisz? No.
A co, taki spawalniczy kombinezon, że co? Bo ja nie wiem.
Zameczek jest z tyłu, tak? Wiesz co? Możesz mi rozpiąć.
<laughs> Ale to czekaj, czekaj, czekaj. Jedna bardzo ważna rzecz. To żeby kobieta w kombinezonie zrobiła siusiu, to musi zrzucić wszystko do kostek?
No tak. Słuchaj, patrz. Ro, roz, rozpinam, no.
Dobra, teraz weź jedna rzecz, jedna rzecz, jedna bardzo ważna, jaki to jest niebezpieczny strój.
No, no. Dlaczego?
Patrz, kobieta wchodzi do toalety, ta jej druga koleżanka rozpina, ta tą rozpina, tak?
No, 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 no.
Bo w dwie w kombinezonie. Siadają i jest dźwięk alarmu. Pali się. Czujesz takie stado babeczek w kostkach? Nie, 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 nie. Jest, to jest strasznie bez... Ja powiem, że to jakiś A T S B H P musiały być. Bo to jest, no, no czujesz na imprezie? Wszystkie w kostkach mają. To jest, jest... No bo nie zapniesz tego, chyba że takie sznurki zamontują jak...
Słuchaj, no, coś za coś.
Jest... <laughs> Ale dobra, to kombinezon. I tam u góry co, że kosmetyki, tak? Po, po, pożyczają sobie nawzajem.
Kosmetyki sobie pożyczają, tak?
Ale to...
Bo to nie jest tak, że jedna weźmie przecież wszystkie kosmetyki na imprezę, nie?
Nie no, jakby jedna wzięła wszystko, taki wór pięćdziesięciokilowy musiała targać. To jest, to jest nie, to jest skompli...
No właśnie. Dlatego się, y, pani potwierdzi, zwaniacie się przed imprezą? No właśnie, zdwaniają się, patrz, y, eksperyment będzie, dzwonię do ciebie.
<laughs> To mnie, dobra.
Y, halo?
Halo?
Monika?
Tak, to ja?
Słuchaj, lecimy na imprezę, nie?
Tak.
No, i ja biorę to do oczu, ty do ust, lecimy. Halo? Halo? Monika? Ha, halo? Halo?
Jak biorę do ust, to nie idę. <laughs> Jest, jest. Ale ty do mnie dzwonisz z takimi rzeczami.
Kosmetyki!
Nie dzwoń do mnie więcej. Absolutnie nie będę z tobą rozmawiać.
Kosmetyki pani powiedziała!
Nie, w ogóle nie. Nie mam o czym rozmawiać.
Tutaj do żel sobie, a tu szminkę sobie bierzesz, no.
To, o, o, teraz, konkretnie, sam kombinezon będziesz zapinał, wiesz, to jest, jest co za człowiek.
Dobra, już.
No, dziękujemy bardzo serdecznie za te odpowiedzi fantastyczne, ale jest jeszcze jedna rzecz, drodzy panowie, bo nie tylko nasze kochane panie, jak już ustaliliśmy, wychodzą we dwie, ale jak panie to robią, to jest fenomenalne, bo w ogóle my mężczyźni różnimy się od kobiet tym, żeby się porozumieć, my musimy ze sobą gadać.
Dobrze. O. Normalne.
Natomiast nasze kochane panie porozumiewają się na zasadzie wymiany komórkowej. Naprawdę mamy na to dowody, no.
Mnie się nawet wydaje, że to działa tak, że dwie panie siedzą na imprezie obok siebie.
No.
Jedna stąd wysyła specjalny sygnał.
Mhm.
To leci w kosmos, satelita odbija ten sygnał. Do koleżanki obok. Ta z boku już wszystko wie.
Naprawdę, mamy na to dowody na każdej imprezie. Panowie, poobserwujcie swoje piękne panie. Bo one przed wyjściem do toalety, one tu flirtują, tu piją drineczka, tu coś poprawiają i nagle jest takie... <laughs> Naprawdę, naprawdę. Jest niesamowite.
Mało tego, one nie potrzebują G P S-a, żeby tam trafić.
<laughs> Tak.
Torebka je prowadzi.
A panowie, przypomnijcie sobie jakąś imprezę, na której byliście, podeszliście do faceta i zrobiliście takie... <laughs> To się zupełnie inaczej skończyło.
Może w toalecie, ale nie brnijmy już.
Być może, być może. I drodzy Państwo, jeszcze na początek chcieliśmy z wami przeprowadzić taką zabawę integracyjno-edukacyjną. Mianowicie chcielibyśmy w was wzbudzić pewną cechę, która wśród Polaków odchodzi w zapomnienie. Chodzi nam o zaufanie. Polacy przestają sobie ufać. To jest bardzo zły objaw. Powinniśmy ufać sobie coraz bardziej.
Ja się tylko wtrącę na chwileczkę, bo Tomek bardzo dobrze zna się na zaufaniu. On pracował kiedyś w kredytach.
O, mam ksywę, chwilówka, nieważne. Drodzy Państwo, na czym polega nauka zaufania? Na trzech bardzo prostych krokach. Pierwszym krokiem w nauce zaufania jest krok następujący. Bardzo bym prosił, żebyście wszyscy zamknęli oczy. Budujemy zaufanie, to jest bardzo istotne. Jesteśmy po dziubaskach, nic złego się nie wydarzy, naprawdę. Spokojnie można zamknąć oczy. Ale widzę, kto nie zamyka. Już po twarzy widać otwarte oczy, nie da się oszukać, ej, mam zamknięte. Jest. Zamykamy oczy, budujemy zaufanie. Drugi krok, bardzo istotny. Prawą ręką budujemy zaufanie. Obejmujemy osobę siedzącą z prawej strony. Nie bójmy się, kontakt fizyczny też buduje zaufanie. Bardzo dobrze. Grupa sobie ufa, fantastycznie. Dla wycieczki z Niemiec, du musst put your Hände! On the right person here! Bardzo dobrze, taki bonusik, za co złapiemy to nasze, dodatkowy jest, także warto skorzystać. Trzeci krok, bardzo istotny. Lewą rękę wkładamy do kieszeni osoby siedzącej z lewej strony. To jest high level <laughs> zaufania. I teraz najważniejsze. Wyciągamy, co tam znajdujemy i rzucamy w moją stronę. Jest.
Idę wodą. Andrzej, Andrzej, Andrzej. Andrzej.
Zmieściłaś się dobrze.
Mówiłeś coś?
Co? Nie, nie, nie.
Andrzej. No i Andrzej, tak sobie siedzimy w ciszy i spokoju na plaży.
A. Tak. O, tak. Mm.
Sobie wreszcie tak możemy, wiesz, spokojnie porozmawiać o różnych sprawach naszych. Znaczy, ja mówię, a ty słuchasz. Nadal to jest rozmowa. Andrzej.
Andrzej, czym ty mnie możesz jeszcze w życiu zaskoczyć? Powiedz mi, czym ty mnie jeszcze możesz zaskoczyć?
A wiesz, że w pracy opublikowanej przez Physical Review Letters kanadyjscy naukowcy dowodzą, że w niskich temperaturach możliwa jest konfiguracja kwarków dolnych i górnych?
Co?
Kwarki. Z nich są zbudowane wszystkie istniejące atomy.
A czy ty mnie zdradzasz? Błagam, nie!
Jagodzianka smaczna, zdrowa, po niej żona jest bombowa!
To my nie potrzebujemy!
Ona nie potrzebuje, on się z nią morduje! Jagodzianka smaczna, zdrowa, po niej żona jest bombowa!
Andrzej, ty słyszałeś? On cię obraził.
Co? Nie, on mówił o tobie.
Ale, ale Andrzej, przecież my wciąż jesteśmy jedno, więc jak ktoś y, obraża mnie, to jakby obrażał też ciebie. No, no, no na tym polega małżeństwo.
To znaczy, że jak ty obrażasz mnie, to obrażasz samą siebie?
Nie. Nie, to nie jest tak. Przecież, no nie, to nie jest tak. Andrzej, no przecież jak czasami mi się wyrwie o jeny siedem razy w tygodniu, że ci powiem, że weź idź debilu, no to co? Powiedz mi, gdzie ja cię tutaj obraziłam? No powiedz mi, gdzie?
Lód bambino jak wiatr halny wzmaga popęd seksualny!
Weź, no, nie, nawet o tym nie myśl.
Kiedy ona mówi nie, to sąsiadka loda chce! <laughs> A.
Andrzej, zrób coś.
Ja się nie czuję dotknięty.
Weź idź stąd, człowieku, przeszkadzasz tylko. Na małże- w małżeństwie idź.
Morał tej historii, tak... A weźcie kobieto już przymknij, dobrze? Naprawdę, daj człowiekowi pracować, nie? Papugujesz, tu siedzi taka o flądra na plaży. A pan, że z takim bamboszem na plażę przyszedł, naprawdę. Wstyd, wstyd.
Andrzej, no weź, no zrób coś, no! No przecież już mu coś powiedz. Dobrze, nie... Aha, czy ty o mnie nie zawalczysz i o mój honor, tak?
Dobrze, dobrze. Sama pójdę i sama to załatwię. Chodź tu, gościu. Chodź tu, gościu, do mnie w tej chwili.
Spokojnie, no.
Chodź tu, gościu, do mnie. Do mnie, mnie, mnie.
A co, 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 co pani tutaj, co, co, co tu się wyprawia?
Ała, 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 ale, ale, ale ja tu jestem poszkodowana.
Co, proszę pani, ale proszę się uspokoić. Proszę, nie, proszę, proszę nie stawiać oporu. Co, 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 co? No, co, co, co tu się dzieje?
Ała, ała.
Jest.
Zmi...
Cześć, cześć, dobrze. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Ała.
Komenda Miejska, Czerwonka, Zielonka.
Pobierów.
Nas zawiało nad morze, nas powiało.
Ała.
Kawałek.
Ała.
A, mamy komendanta z Białegostoku nas przeniósł tutaj. E, Ja nie wiem, to pana tak mówię, bo ta pani zaatakowała tego pana, co sprzedaje lody, tak? I ona go tam krzywdę zrobiła i powiedziała, że, że to nie jej wina, że ten pan zaczął i że tu jest człowiek, który może potwierdzić jej tożsamość.
No.
Mówi, że, że pan jest jej mężem. Pan jest mężem tej pani?
No.
Eee...
Andrzej, w tej chwili proszę powiedzieć, że jesteś moim mężem.
A co, a co pani wymusza jakieś tutaj zeznania?
Zamknij się teraz, mówię do...
Co, pa, pani się proszę zamknąć.
Proszę.
Proszę mi powiedzieć, czy to, to jest pańska żona? Czy to jest pańska żona?
Eee... Ich verstehe nicht.
No, tak, tak, idziemy, idziemy, idziemy.